Dzień dobry. Jest dzisiaj ze mną Lucyna Olejniczak, kochana przez czytelników, bardzo popularna autorka. Dzień dobry, Lucy.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry, Madziu.
Przedstawiając Cię, chciałam na początku powiedzieć, że jesteś kochana przez czytelniczki, ale doszłam do wniosku, że nie byłaby to pełna prawda, bo przecież kochają Cię również męscy czytelnicy. A jak Ty to sama odbierasz, swoją literaturę? Czy ona jest bardziej skierowana do kobiet, czy też płeć nie ma znaczenia?
Wiesz, wydaje mi się, że nie ma znaczenia. Może pierwsze tomy sagi Kobiety z ulicy Grodzkiej były bardziej skierowane do kobiet, ale później okazało się, że podczytują też mężowie tych moich czytelniczek, więc byli mężczyźni. A w tej chwili piszę sagę średniowieczną, gdzie jest bardzo dużo historii i okazuje się, że bardzo dużo mężczyzn czyta, bardzo dużo, no może przesada, ale na pewno zaczęli czytać i na pewno jest ich dużo więcej niż przy sadze i piszą do mnie mężczyźni, panowie zainteresowani historią, więc myślę, że wiek tutaj, znaczy wiek, wiek, wiek w ogóle się nie liczy, ale płeć tutaj nie ma znaczenia.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że w ogóle jest więcej czytelniczek niż czytelników, więc trudno się dziwić, że więcej kobiet cię czy, czyta.
O, to, to prawda, tak.
Ale jak to jest z tą miłością? Bo wiem z jednej strony, że u ciebie z takiej relacji czytelnik, pisarka rodzą się bardzo piękne przyjaźnie. To może trochę o tym opowiesz. A z drugiej e, było chyba kiedyś tak, że miałaś jakiegoś, był jakiś wielbiciel, który przekraczał granice, czy to był jakiś stalker, albo może byli stalkerzy. To jak to było, Lucy?
No, no, nie, no tak, aż, aż żeby to tłumnie było, to nie, więc nie było stalkerów, ale był rzeczywiście ktoś, kogo mogłabym nazwać stalkerem. Był jakiś <clears throat> taki pan, który, którego niestety musiałam zablokować, bo rzeczywiście przekraczał granice, bo, bo do mnie wydzwaniał, bo do mnie pisał, bo, bo miewał przeróżne dziwne żądania. A zaczynało się niewinnie, jako, przedstawił się jako mój czytelnik, przyszedł na jakieś spotkanie w, w jednej z księgarni w Nowej Hucie. No, mnie to wtedy no, imponowało, w, jakiś, w jakimś tam sensie mi się podobało, że, że, że czytelnicy tak chcą ze mną nawiązywać kontakty, ale pan, <clears throat> no ale pan, jak mówię, zaczął przekraczać granice. Natomiast był zabawny, bo dzwonił do mnie, mówił mi po imieniu, bo on mówi, że on tak marzy, żeby pisarce mówić po imieniu, a ja jestem tak mało asertywna, że ja, że ja no, W takim wypadku nie wiem, co powiedzieć i, i zgadzam się. No i, i, i dzwonił do mnie o różnych porach dnia. Niestety dałam mu numer telefonu o różnych porach dnia, ale był maszynistą kolejowym. I bardzo fajna była historia, któregoś dnia zadzwonił do mnie z rana i mówił: Lucy, ja cię witam tak serdecznie z rana, dzień dobry, czy ja ci mogę, jak on to powiedział, nie, nie, nie zadzwonić, tylko zatrąbić, tak?
Zatrąbić może.
Czy ja ci mogę przytrąbić? Czy ja ci mogę przytrąbić? Ja z początku nie bardzo wiedziałam, o co chodzi, <laughs> dlaczego on mnie chce bić. A okazało się, że on jechał właśnie tym swoim pociągiem, to był pociąg towarowy i przytrąbił mi, po prostu mi przytrąbił, puścił sygnał i to było tak urocze, to mi się, to mi się jedyne podobało. No ale potem już mi się przestały podobać te wszystkie jego telefony. Niestety był innej opcji politycznej niż ja, więc próbował mnie przekabacać, czego ja bardzo nie lubię. Za dużo mówił o polityce, no i tak się nasze drogi rozstały, że go zablokowałam. Kiedyś go spotkałam na ulicy i z daleka wołał: błagam cię, Lucy, odblokuj mnie. <laughs> A ja mu krzyczałam przez ulicę: nie!
Bo już jesteś asertywna, prawda?
<laughs> No, te, no teraz się nauczyłam. <laughs> Teraz się już nauczyłam.
Tak, ale, ale chyba w drugą stronę też to jest. Masz e, przyjaciół czytelników, prawda? Czy, czy...
Tak, tak. I to jest tak. I to jest piękne. Powiem ci, że to jest piękne, bo <clears throat> są ludzie, z którymi prawdopodobnie nie miałabym możliwości nigdy się spotkać, gdyby nie moje pisanie. I w ten sposób odzywają się do mnie czytelniczki głównie, bo już nie czytelnicy, już tak nikt mnie nie chce przytrąbiać, <laughs> nikt mnie nie budzi z rana, jakoś tak panowie, panowie sznurem za mną nie pędzą, ale czytelniczki. I, i poznałam mnóstwo fajnych, ciekawych, ciepłych, interesujących ludzi. Poznałam czytelniczkę, która teraz jest moją przyjaciółką, ona prowadzi taki mały pensjonat w, w Koninkach, to, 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 to jest niedaleko od Krakowa. Przepiękne, bajkowe miejsce, gdzie jestem zapraszana często o każdej porze roku, więc widziałam i kwitnące rododendrony w, w, w maju, czy tam było w kwietniu, chyba w maju, czy na wiosnę, widziałam świetliki na jesieni, widziałam przepiękną zimę, ale przepiękną zimę, taką bajkową, nawet niedawno wrzucałam filmik stamtąd na Facebooka i, i po prostu no, w tej chwili się przyjaźnimy i naprawdę Bardzo sobie cenię tę te, te, tę przyjaźń, zresztą poznałam, poznałam te, tych ludzi, bo to jest małżeństwo takie bardzo fajne, Ela i Adam. Poznałam ich w bardzo ciężkim dla mnie okresie, kiedy bardzo chorowałam, a oni mnie tam przyjęli i po prostu traktowali jak dziecko, takie specjalnej <laughs> troski troszkę.
Wspaniale. Pięknie.
Fantastyczni ludzie, fantastyczne miejsce gdzieś, gdzie ja odpoczywam, gdzie jesienią jeżdżę na grzyby, jestem, jestem prowadzona gdzieś w górę, wysoko wydawałoby mi się tutaj, jak jestem w mieście, że ja w życiu bym na taką górę nie wyszła, tam chodzę, zbieram grzyby, zbieram rydze. Cudowna sprawa, cudowna sprawa i poza nią też spotykam fajnych właśnie takich ludzi, których, których później odwiedzam jakoś przypadkiem, gdzie, gdzie, gdzie jestem na przykład w okolicy z, ze spotkaniem autorskim, czy, czy ktoś mnie no, specjalnie zaprasza, no tak jeszcze nie jeździłam, ale mam te zaproszenia. Jedna z czytelniczek zaprosiła mnie nawet na swój ślub. No niestety w tym czasie nie, nie, nie mogłam, bo miałam zupełnie inne plany, ale gdyby nie, to pewnie bym pojechała na ten ślub. Więc to jest fantastyczne, to jest ten taki bonus przy pisaniu, że człowiek poznaje tych innych ludzi. No i też poznałam fantastyczną dziewczynę, która mieszka na Sri Lance, która prowadzi tam z mężem Lankijczykiem, prowadzi takie biuro podróży. I, no i oczywiście ona mnie zaprasza bardzo serdecznie, żebym tam przyjechała i kto wie, czy się nie wybiorę. Tak się zastanawiam, że jak skończę tę, te, te, tę książkę, którą kończę teraz w wielkim bólu i trudzie, bo, bo chorowałam po drodze dwa razy na grypę, no to kto wie, czy się tam nie wybiorę. No.
No, myślę, że to dobry pomysł. A
No, muszę jeszcze zobaczyć, muszę jeszcze zobaczyć, muszę, muszę, muszę podliczyć <laughs> swoje, że tak powiem, zasoby, ale miejsce piękne i, i, i tak prawdę mówiąc, to ja od dawna marzyłam. No, dawniej marzyłam o Cejlonie, bo to był Cejlon, a, a teraz Sri Lanka i no nie wiem, może, może akurat mi się uda, ale też tej osoby nie poznałabym, gdyby nie pisanie, bo okazało się, że ona pojechała do swojej, była tutaj w Polsce załatwiać jakieś sprawy, wracała do męża i to był akurat, to była akurat pandemia i był lockdown i, i ona tam przyjechała i musiała przez dwa tygodnie być na kwarantannie. I siedziała w hotelu i kiedyś wrzuciła do, na Facebooka takie zdjęcie z czytnika, że no gdyby nie książki właśnie tam Lucyny Olejniczak, to ona by tam zwariowała i tak się okazało, że czytała moją sagę na, na czytniku. I tak to się zaczęło, a potem się jeszcze w ogóle okazało, że to jest jakaś koleżanka koleżanki mojej córki. No, no i tak poszło i w tej chwili, w tej chwili no, utrzymujemy kontakt i, i kto wie, czy się, czy się na tę Sri Lankę kiedyś nie wybiorę.
Dobry pomysł, dobry. Ale wracając do twojego pisania, jednymi z pierwszych powieści to był wypadek przy ulicy Starowiślnej i dagerotyp, Tajemnica Chopina, gdzie miałaś pomieszane tajemnice z przeszłości, z teraźniejszością. Zaraz cię o to zapytam, natomiast główna bohaterka, narratorka ma na imię Lucyna. I czy to był, czy to był zabieg świadomy? No bo musiałeś zdawać sobie sprawę, że jeżeli tak nazwiesz tę bohaterkę, to ludziom będzie się wydawało, że to ty jesteś. I czy ona ma z ciebie dużo rzeczywiście?
Wiesz, w wypadku na ulicy Starowiślnej ta bohaterka ma ze mnie bardzo dużo, bo rzeczywiście ja, bo tamta bohaterka szuka swojego przodka w archiwach, przodka strażaka z tysiąc dziewięćsetnego roku, strażaka krakowskiego, który uległ wypadkowi. I ja rzeczywiście znalazłam taką informację o wypadku na ulicy Starowiślnej w tysiąc dziewięćsetnym roku, trzynastego lipca dokładnie. Ta trzynastka bardzo jest ważna w moim życiu, bo wiele rzeczy się wydarzyło trzynastego i, i, i a nawet nie tylko się wydarzyło, ale gdzieś tam spotykam po drodze takie trzynastki, więc na przykład numer mojego mieszkania jest trzynaście, tam mój mąż nieżyjący już był trzynaście lat ode mnie starszy i tak dalej, i tak dalej. I trzynastego lipca, że wydarzył się tam wypadek i ja już wiedziałam, że to mój pradziadek, ponieważ nazwisko było takie, które nie jest zupełnie popularne w Polsce. To było nazwisko Henzelman i to tylko członkowie naszej rodziny nosili to nazwisko. I ja rzeczywiście szukałam jego śladów w archiwach, chciałam się czegoś więcej dowiedzieć na temat jego życia, nie, nie dowiedziałam się za dużo, więc wymyślałam. I ta moja bohaterka, no wszystko tam robi to, co ja robiłam, czyli gdzie ja chodziłam, co ja czytałam, gdzie chodziłam. No poza tylko poznaniem tego przystojnego tam Adama, który był dziennikarzem.
Ale to był pan, a, poczekaj, bo wydawało mi się, że Tadeusz był, ale Tadeusz to był przyjaciel, tak? Lucyny.
Czekaj, Tadeusz, Tadeusz to był w Opiekunce. Nie, w Opiekunce był Adam, a tu był Tadeusz.
No właśnie, tutaj chyba.
Tak, w Opiekunce. Tak, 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 tak. Tutaj też miał być Tadeusz, ale pomyślałam sobie, że, że to nie, że tak dwóch Tadeusz. Tak, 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 tam był Adam, tutaj był Tadeusz. Tak, Tadeusz, tak. Tadeusz, ponieważ mój Osobisty narzeczony, jak nazywam swojego przyjaciela, ma na imię Tadeusz, więc tak chciałam go uhonorować. Rzeczywiście to był Tadeusz. Patrz, już zapomniałam.
Czyli teraz ludzie, którzy znali i ciebie, i jego, to myśleli, o, Lucyna i Tadeusz, no to oni.
<laughs> No nie, wiesz, ci, którzy znali i mnie, i Tadeusza, to na pewno wiedzieli, że to nie jesteśmy my. Tego Tadeusza książkowego opisałam, wymyśliłam zupełnie, bo on miał tyle fajnych cech, że zawsze powtarzam, że tacy mężczyźni w przyrodzie nie istnieją, więc musiałam go sobie wymyślić. Ja mu tylko dałam imię mojego Tadeusza. <clears throat> Nic poza tym. Nie wiem, no chciałam, chciałam rzeczywiście, chciałam się bawić tak, że wejdę ja jako Lucyna, wejdę do książki. I byłam tu i byłam w, w Jestem blisko też i w dagerotypie. Tak, tam też tak, taka para jest. Tak myślałam, że taki będzie fajny cykl, tak mnie się <laughs> wtedy wydawało, z taką parą Lucyna i Tadeusz, i wtedy jeszcze się bawiłam taką konwencją, że troszkę w przeszłości, troszkę w teraźniejszości.
No tak. Mhm.
Teraz już zupełnie się przestawiłam na przeszłość.
Tak.